Siemanko, witam Was serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie z serii Co jem w ciągu dnia, czyli cały dzień jedzenia, mojego jedzenia. Eee, I jeszcze oczywiście w ciągu dnia piję sobie też kawkę. Eee, ja piję tak z dwie, czasami trzy kawy dziennie. Staram się, żeby to były dwie i staram się, żeby też nie pić jej tej ostatniej jak, jakoś tak mega późno, eee, bo jak piję za późno kawę, to mam potem problem z zasypianiem. Początkowo w ogóle jak wróciłam ze szpitala, gdzie przez te ponad trzy tygodnie w ogóle nie piłam kawy, bo tam jakby nie było kawy. W sumie teoretycznie mogłam sobie sama robić swoją, ale nie mogłam za bardzo chodzić, a poza tym stwierdziłam, że okej, dobra, i tak tam leżę, nie potrzebuję jakoś mega dużo energii. E, to myślałam właśnie, jak wróciłam z tego szpitala, że już nie będę piła kawy, ale jednak gdzieś tam moja kawowa dusza tego potrzebuje. E, nie będę piła za to alkoholu, mam taką nadzieję, ciekawe czy mi się uda. E, fajnie by było, chciałabym już nie wracać właśnie do alkoholu później, jak już skończę też karmić piersią, to właśnie chciałabym nie pić alkoholu, ewentualnie przy jakichś takich okazjach typu jakieś może wesele, czy może jakaś rocznica, czy takie, wiecie, duże eventy, chociaż ja ogólnie wcześniej nie piłam też za dużo tego alkoholu, ale właśnie chciałabym bardzo mocno ograniczyć lub w ogóle e, wywalić go z mojego życia, bo czuję, że go nie potrzebuję po prostu. Ale kawa jako taka moja używka, zdrowa <laughs> oczywiście, w zdrowych ilościach jest ok. No i właśnie nawet podczas karmienia piersią można pić kawkę, dwie do trzech właśnie, żeby nie przesadzać też z ilością kofeiny.
Robimy obiad i dzisiaj e, pomysł na obiad jest taki, że takie duże meksykańskie danie, a właściwie duże, nieduże, będzie sos. Sos z papryką i z oczywiście cebulą. Zaraz będziemy je smażyć. I do tego będzie fasola. E, I do tego zrobimy sobie też, uwaga, tortille, ale nie takie ze sklepu, tylko sami je zrobimy. Będziemy potrzebować do tego mąkę i wodę. Wow, proste. Ok, nasze sosiwo się tutaj gotuje pod przykryciem i przechodzimy teraz do robienia tortilli. Jeszcze, jeszcze nie spadł mi mój zapał, także możemy sobie to zrobić. Będziemy robić domowe placki tortillowe.
I kolacja dzisiaj tak trochę bardziej nietypowo, bo na słodko. Robimy sobie czekoladowego, kakaowego właściwie omleta z gruszką. Trochę mi się to kojarzy jak takie brownie z gruszką, tak fajnie smakuje i właśnie chciałabym zrobić takiego omleta podobnego do czegoś takiego, więc zapraszam na omlecika.
Na pewno. No. Nie, tak robi. Pług służy do orania pola. Bo, bo jak już kombajn je zetnie, to potem.
I to już byłby koniec. Jeśli chodzi o cały dzień jedzenia ze mną, Ariel i Arek się już umyli, więc to jest znak, że my kończymy naszą dzisiejszą audycję. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie mi znać, czy skorzystaliście. Dajcie mi znać, czy te przepisy, czy te filmy Wam się przydają jako taka inspiracja na swoje codzienne posiłki. E, dajcie mi znać, jeśli sobie coś przetestowałyście i czy coś Wam zasmakowało. E, będę wdzięczna za subskrypcję, za łapki w górę pod tym filmem, za udostępnienia i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, pa!